Jestem koło Gorzowa, godzina 17 po południu. Chodzę tutaj, gdzie zawsze tam byki przebiegały. Były tam, znalazłem tutaj w tym roku jednego, w tamtym roku czwórkę, osiemnastaka. No i idę. Tu leży dzik rozwalony. Tam szczęka leży dolna. No i wyłania mi się z krzaków. Tylko że to jest chyba z tamtego roku, ale podejdziemy. O, piękny. Piękny róg. Naprawdę piękny. Piękny. Z tamtego roku, ale ładny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwunastaczek. Z tamtego roku. Już zielony, ale jest krótki, ale gruby. Nie jest to potęga, ale zawsze róg.